Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj przygotowałam, jak widzicie, same zdrapki za pięć złotych. To są zdrapki, e, można powiedzieć, dla mnie ulubione, bo te zdrapki za pięć i za dziesięć złotych również przynios-, przynoszą najwięcej wygranych. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. E, jest ich sześć sztuk, czyli łączny koszt to trzydzieści złotych. Tak jak widzicie, mamy tutaj rubinowe siedem, czarną perłę, plaster miodu, dolar, premię i krzyżówkę X L. Zabieram się za krzyżówkę, ponieważ jest trochę drapania. Jakiś tutaj cień mam. Ok. Mamy G, G oraz J. Tu jest J. Jacek, Jazon, Gips, K oraz U. K oraz U. Jacek. <clears throat> Literka A oraz P. Tu mamy w bonusie Regina, tu mamy kwota, Idea, Afryka, Rosa, Frombork, Kra, Ksymena, Picasso, Gips, Utopia, Ada, Defilada, Jacek, Osa, Tu jest Y oraz O. Kwota, egzotyka, Y, rok, rosa, sok. Musiałam łyka wziąć, bo coś mnie suszy. <laughs> I G. Tu jest Y, O, O, Molo, Noe, H oraz B. H oraz B. Sybir, <clears throat> W C nam wyszło. <laughs> A to jest W i C. M oraz F. Tu jest F. Tu jest M. Centymetr. Klemens. F. M. F. Molo. Z oraz X. Ksymena. Z oraz X. <clears throat> Tutaj mamy Owidiusz. Jazon.
Literka E oraz I. Tu mamy w bonusie, co nam nic nie daje. Tu mamy idea, Iga jest pierwszy wyraz. To jest trochę mało. Tu było Y, tu jest I. M też było. I, E, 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 Z było. T nie było. Mamy zdrapkę pustą. Nie będę szukać, bo po co? Tu E, tu E, tu E, I, I, I. I nic z tego nie wynika, bo zdrapeczka jest pusta. Dobra, teraz premia. Mamy monetę, kwiatek, podkowę, worek, moneta, podkowa, kier, pik, arbuz, karo i złoto. Wiśnie, biedronka, złoto, arbuz, biedronka. I żadnych tutaj podwójnych nie znalazłam, a tym bardziej potrójnych. Zdrapka jest pusta. Dolar, już się chyba z nim żegnałam kilka razy, ale cały czas w sprzedaży jest. No to trzeba korzystać. Są jeszcze główne wygrane w nim, więc dlaczego nie? Szukamy czternaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem, a mamy trzynaście, dziewięć, jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, piętnaście. Jest worek. I dwadzieścia sześć. Oto mamy piątala. O, się naśmieciło. Czarna perła. Walizka, pierścionek, korona, samolot, bank, safe, palma, skrzynka, zegarek i sztabki. Zdrapka jest pusta. Rubinowe siedem, trzydzieści pięć, piętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia trzy, sześć, dziesięć, czternaście i szesnaście. I plaster miodu, któremu daję szansę, bo na premierze wypadł kiepsko. Mamy koniczynę, safe i druga koniczyna, ale to jest za mało na wygraną, bo muszą być trzy takie same symbole. Tutaj mamy dwa portfele. Złoto, drzewko, skrzynka, koniczyna i portfel, gwiazda, złoto, skrzynka, podkowa, plik i drugi raz gwiazda, <clears throat> diament, skrzynka, ul, tęcza i drzewko, ul, ul, drzewko. Ach, szkoda, że nie było trzeciego ulu. Ula, plik, plik i korona. No i banany.
Niestety zdrapka mnie zawodzi, zawodzi. Chyba muszę na nią popsioczyć. Mamy I oraz O. O! Czyżby to już koniec? Tak się zadrapałam, że kurczę, że myślałam, że jeszcze coś. No to kochani, podsumowanie jest niestety mało optymistyczne. Powiedziałabym, że nawet bardzo mało optymistyczne. Sześć zdrapek, pięć pustych. <clears throat> Jedna tylko zwrot. Może Lotto by coś zrobiło z tym, w końcu ogląda nas trochę ludzi. I takie drapingi zniechęcają, a jest ich coraz więcej. Więc fajnie by było, jakby Lotto pomyślało nad tym, żeby ludzie trochę wygrywali jednak. Niestety to często się ostatnio zdarza i tak jak mówię, nie zachęca to do drapania. pięć złotych na trzydzieści, czyli minus dwadzieścia pięć. Kochani, zapraszam Was do komentarzy. Napiszcie, co o tym myślicie. Do subskrypcji tych, którzy jeszcze nie subskrybują, i do lajków. Wszystkie osoby. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa.